Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy! Zaledwie dwa dni po przemówieniu Trumpa w Nashville rząd Stanów Zjednoczonych przesłał około trzydzieści tysięcy bitcoinów o wartości dwóch miliardów dolarów na nowy adres. Plotki głoszą, że jest to adres giełdy Coinbase, która przejmuje opiekę nad niektórymi aktywami Stanów Zjednoczonych klasy pierwszej, w tym zasobami kryptograficznymi. Być może jest to zwykłe przeniesienie środków, ale dziwny jest fakt, że ma to miejsce akurat teraz. Być może demokraci, którzy są u władzy, próbują podważyć ideę strategicznej rezerwy finansowej w bitcoinie. Albo skoro nie wierzą w bitcoina, po prostu przypomnieli sobie, że mają tam pieniądze i mogą to sprzedać. Co ciekawe, Stany ogłosiły pomoc Ukrainie o wartości jeden przecinek siedem miliarda dolarów, a bitcoiny, które przesłali, to akurat dwa miliardy. Przypadek? Żaden nie wie. Dalej. Cena bitcoina jest dodatnio skorelowana z szansami na wygraną w wyborach Donalda Trumpa. Jak możecie zobaczyć na tej grafice, gdy szanse na wygraną w wyborach Trumpa rosną, to cena podąża za tym trendem. Ostatnio szanse na wygraną Kamali Harris wzrastają i to także odbiło się na cenie B T C. Jeżeli korelacja się utrzyma, to ta huśtawka może trwać nawet do listopada. Oczywiście Trump ma dalej sześćdziesiąt procent szans na wygraną w wyborach, ale trzeba pamiętać o tym, że demokraci mogą teraz rzucić wszystkie siły na to, by odrobić stratę, a oni są zdolni do wszystkiego. Jak chociażby do tego, żeby cenzurować Donalda Trumpa w internecie. W sieci można znaleźć filmiki, gdzie ludzie wyszukując informacje o Donaldzie Trumpie, dostają wyniki o Kamali Harris. Przypominam tylko, że wyniki wyszukiwań różnią się w zależności od kraju, więc wy możecie mieć inne wyniki wyszukiwań niż ludzie w Stanach. Jeżeli chodzi o walkę w wyborach, to warto jeszcze wspomnieć o niezależnym kandydacie na prezydenta Stanów Zjednoczonych, Robercie Kennedy. Powiedział on, że jako prezydent będzie kupował codziennie bitcoiny, aż rezerwa Stanów Zjednoczonych osiągnie cztery miliony B T C. Walka o głosy społeczności krypto trwa. Wygląda to jak jedna wielka licytacja. Dalej. Dla osób, które tradują i szukają nowej platformy do handlu, to partner kanału w tym miesiącu giełda Prime X B T daje możliwość handlu nie tylko na krypto, ale także aktywami z rynków tradycyjnych. Traderzy mają możliwość handlu z wysoką dźwignią, nawet do dwustu x na kryptowalutach oraz do tysiąca x na forexie i surowcach. Platforma zapewnia wysoką płynność dzięki agregacji z dwunastu różnych giełd. Dodatkowo Prime X B T daje ochronę naszych funduszy, trzymając większość kapitału na cold wallecie i nie wykorzystując tych pieniędzy jako zabezpieczenia. Link w opisie. Dalej. Z Grayscale cały czas uciekają etery, a ta wyprzedaż może trwać tygodniami. Głównie przez wysokie opłaty, które są aż dziesięciokrotnie wyższe niż u innych funduszy E T F. Co ciekawe, gdy porównamy sobie dwa fundusze od Grayscale'a, czyli ten na Ethereum E T H E oraz bitcoinowy G B T C, to widać od razu, że w przypadku E T H Odpływ eterów jest dużo większy niż miało to miejsce na Bitcoinie. Widoczny brak popytu na te E T F-y sygnalizuje, że rynek jest niepewny najbliższej przyszłości wśród altcoinów. Dalej, dokładnie dziewięć lat temu, trzydziestego lipca, wystartowała sieć Ethereum. Wszystkiego najlepszego. sto lat, sto lat. Dalej. Jeżeli mowa o E T F-ach na Bitcoinie, sprawa wygląda nieco inaczej niż na Ethereum. Fundusze E T F w U S A posiadają już cztery przecinek sześćdziesiąt osiem procent całkowitej podaży B T C i ta ilość jest w trendzie wzrostowym. Obecnie fundusz BlackRocka I B I T posiada najwięcej bitcoinów w swoim portfolio. Mają ich ponad trzysta czterdzieści jeden tysięcy. Na drugim miejscu jest G B T C dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy bitcoinów, a na trzecim F B T C od Fidelity sto osiemdziesiąt jeden tysięcy. Dalej. Wierzyciele M T Goxa nie sprzedają póki co otrzymanych bitcoinów, na co wskazuje raport Glassnode'a. Według analizy wolumenu i transakcji sprzedaży nie odnotowano zwiększonej presji sprzedażowej. Dalej. S E C wycofuje zarzuty przeciwko Binance i uznaje, że papierami wartościowymi nie są Cardano, Solana, Matic, Sand oraz Decentraland Token Mana. Dobra nasza. Ale pamiętajcie, że te decyzje to tylko i wyłącznie walka o kryptowalutowy elektorat. Co będzie po wyborach? Bóg jeden wie. Subskrybuj, lajkuj. Nara.